Bo oczywiście gdybym miał rządzić Maciek Konieczny z Adrianem Zandbergiem, Pauliną Matysiak, Marceliną Zawiszą, tylko ostatniej nie pamiętam. Okej, no ale no, to towarzystwo. To jestem za. Ale oczywiście będziemy wam patrzyli na ręce. Natomiast ja nie mam powodu patrzeć na ręce Czarzastemu, bo ja wiem, gdzie on je wsadzi. W związku z tym, jeżeli chodzi o ten podmiot zbiorowy, my przejmiemy władzę, to trzeba się jednak trochę miarkować. I budować ruch poza Sejmem, żeby było komu przejmować. Bo w Sejmie to wiesz, kto tam siedzi, tylko ma porządnymi ludźmi. To jest pierwsze. Drugie, no rzeczywiście jest tak, jak ty mówisz, Maćku, że jest idiotyzmem politycznym krytykowanie coś, co zrobiło furorę, tak? Znaczy to trzeba nie mieć mózgu, ale my tego nie proponujemy. My tylko oceniamy, bo jesteśmy w swoim gronie. I ja chcę powiedzieć, ja w ogóle nie wierzę w badania, które mówią, że roszczeniowość zmalała, jak ludzie dostali 500 zł. To ktoś sfingował z przyczyn politycznych, to jest humbug, ja mam naprawdę olbrzymie doświadczenie i kontakt z ludźmi. Nawet ostatnio czytałem taki wpis w internecie, gdzie się dowiedziałem od pani z Wilanowa. Ratusz dostał szału, bo pani z Wilanowa, niezwykle inteligentna, świetnie pisząca, napisała, że dziewczyny z Białołęki, które tam chcą zlikwidować ten ośrodek, bo one działają same bez dotacji i sobie radzą, że one dopiero wtedy poszły do pracy, jak dostały 500+, tak? Więc są tysiące takich przykładów, dlatego że jak powiążemy tą nędzną płacę z tym zasiłkiem, to już jest jakieś światełko w tunelu. A jak nie można było łączyć, bo ja zresztą zawsze tak doradzałem osobom, które przychodziły, żeby brały zasiłki i pracowały na czarno, to może wystarczy, tak? No bo same zasiłki nie wystarczą i sama wypłata nie wystarczy, skoro wynajęcie mieszkania kosztuje tyle, co jedna pensja, a z czego żyć, prawda? Niedawno przyszła do mnie kobieta, która ma czworo dzieci i wynajmuje za 2000 zł mieszkanie, bo ma czworo dzieci, czyli 4 razy 500 zł, więc ją stać i wegetuje, tak? A dlaczego ona to robi? Bo gdyby nie wydała wszystkich tych zasiłków 500+ na wynajem mieszkania za 2000, to by jej zabrali dzieci, bo nie miałaby gdzie z nimi mieszkać, tak?
A gmina nie dałaby mieszkania.
I to jest ta prosta zależność. Natomiast oczywiście my musimy, nie będzie trudno, bo troszkę jest taka atmosfera imposybilizmu. A przecież po dzisiejszym dniu jeszcze bardziej chyba zdajemy sobie sprawę, jak potężne wyzwania i problemy są w polskim społeczeństwie i jak kompletnie PiS jest nieprzygotowany na ich rozwiązywanie. Natomiast nasza krytyka trochę przypomina, to jest taka dowcip, to Borys mi zawsze opowiada, jak już się napije i zapomni, że już to opowiadał. <laughs> Idzie facet między dwoma drapaczami chmur po linie i gra na skrzypcach.
Ja już nie pamiętam, musisz opowiedzieć.
I gra na skrzypcach, a na dole stoi dwóch, jeden mówi, nie no, Paganini to nie jest.
Się napije to...
No, czego wymagacie od PiSu? No, dał kasę, no, tyle umiał. No. Więc już też nie można za dużo wymagać. Wszedł po linie, tak? No, o. Więc to jest to. Natomiast oczywiście można by jeszcze długo dywagować. Ja, jeżeli chodzi o te etaty związkowe, ja się zgadzam niestety, ale z Grześkiem. A czy stety. Dlatego, że ta niskie uzwiązkowienie wynika z tego, że są dwie rzeczy, których Polacy nie lubią, zwłaszcza ludzie pracy. Nie lubią lewicy i nie lubią związków zawodowych. I teraz, dlaczego Polacy nie lubią związków zawodowych?
A poza tym to jest bardzo lewicowa związek.
Bo to są skurwysyny, które siedzą i pierdzą w stołki, biorą wielką kasę i dogadują się z dyrekcją. To jest powszechna wśród ludzi pracy opinia o działaczach związkowych. Czasem zasłużona, czasem niezasłużona, ale powszechna. I teraz, gdyby się okazało, że związkowiec na pół etatu jest ciągle pracownikiem, to już nie można by tego o nim powiedzieć. Gdyby się jeszcze okazało, że mu się nie podnosi tych pensji, bo to jest drugi bardzo dobry postulat, to by się w ogóle okazało, że związki zawodowe są potrzebne, bo są z ludem, a nie z dyrekcją. Ja chcę dodać i takie postulaty, ale też postulaty właśnie pracownicze, takie wyraźne, bo to, co mówisz z tym systemem emerytalnym, to musimy rzeczywiście coś przygotować, jakąś bombę, ale ja bym szedł w kierunku bardzo prostym. Otóż żaden system składkowy się nie ostanie ze względu na następstwo pokoleń. W związku z czym musimy wszystkim zacząć otwarcie mówić, że podatki, musi być ta emerytura minimalna, która jak człowiek już nie ma siły pracować, a ciągle musi jeść, bo to jest taka niestety prawidłowość, to, a to ty tylko tak mówisz, to powinien dostać emeryturę podstawową.
A powinien przestać.
To ona jest w Hiszpanii od pierwszych rządów Felipe Gonzáleza. I Partido Popular tego nie tknęło, bo to już był dorobek, tak? Jakiejś takiej demokracji hiszpańskiej. Więc zobaczcie, gdzie takie rzeczy są, a u nas dalej nie. To trzeba zrobić. I to musi być finansowane z podatków. Wreszcie nie zgadzam się z tym, że progresywny podatek osobisty, dochodowy nie przyniesie pieniędzy. Oczywiście, że przyniesie, bo wszędzie przynosi.
Ale nie tyle, co trzeba.
Ale nie, zawsze jest za mało, ale to podwyższymy podatki, nie martw się, to będzie więcej. Nie, bo troszkę jest dziwne, że ty jesteś, Tomku, taki chamski delikates, że ty, rozumiesz, chcesz opodatkować kapitał, ale nie chcesz opodatkować kapitalistów. Otóż ja wiem, ale to potem.
Bo ja bym wolał, żeby kapitalistów nie było.
I teraz chodzi o to, że wyszedł prezes do tych nieszczęsnych pielęgniarek, które siedziały w tych namiotach pod Urzędem Rady Ministrów, a on wtedy był premierem.
I wychodzi do nich na luzie, no to co dziewczyny, to sięgniemy do głębokich kieszeni. A one idiotki mówią, że to żadnych kieszeni jest. A nie, to nie ma podróży. Tak? I to jest to. Natomiast jeżeli chodzi o propozycje, bo jest masa propozycji, które musimy, takich właśnie oczywistych i wyraźnych, musimy uruchomić. No my jako Ruch Sprawiedliwości Społecznej, który tutaj występuje wyłącznie jako kancelaria ze względów taktycznych, <laughs> będziemy robili projekt ustawy o tym, że po pierwsze trzeba karać niewypłacanie wynagrodzeń, które jest nadal epidemią, jako przestępstwo, taką samą kradzież jak każdą inną, nawet niekwalifikowaną, jak każdą inną. Ale
Nie, nie, kradzież zuchwałą.
<laughs> a nie, kradzież zuchwała to ja pamiętam, bo w stanie wojennym miałem trybunę ludu na taborecie i tam było napisane, że zuchwała kradzież czapki futrzanej 7 lat. O! Wyobrażasz sobie gościa, który podbija wiatr czapę i w długo, i 7 lat. To bardzo dobrze. Ale drugą rzecz, kto wie, czy nie skuteczniejszą chcę zaproponować. Trochę jak z tymi odsetkami. Mianowicie prawo do zastygania. To znaczy 10 ma być wypłata, tak? 10 nie przyszła wypłata, 10 przerywamy pracę, aż przyjdzie. I mamy do tego prawa. Żadne spory zbiorowe, negocjacje, chuje, nie. Nie ma zapłacone, nie jest robione, tak? Natychmiast się znajduje wypłata, bo on jest stratny. I teraz my zawsze mieliśmy problem, były całe tomy pisane o waloryzacji pracy. Ile ta praca jest warta? A to jest bardzo proste. Wcale nie trzeba prac naukowych prowadzić. Wystarczy ogłosić strajk, a potem przeczytać gazetę. I w gazecie będzie napisane, ile miliardów firma straciła. I ludzie rosną, mówią, o ile my wytwarzaliśmy, a teraz jak się okazało, no to teraz ile płacicie? Ile płacicie? Bo to jest zawsze to podmiotowe podejście.
No to tyle zarobiliśmy.
To podmiotowe podejście ja pamiętam z czasów, kiedy był 20 stopień zasilania. I ludzi wozili do FSO, tam z 15 tysięcy ludzi robiło, wozili ich tak zwanymi osinobusami. No i tam przyjeżdżali, pobyli 8 <laughs> godzin i potem wracali osinobusami do siebie na wieś. No to tam też inteligenci pracowali w KC, nie tylko że idioci, nie? I jeden wymyślił, że to w ogóle się nie opłaca, że trzeba raz na miesiąc Wołgą, steczką, żeby płatnik ludziom woził wypłatę, a nie ich woził w tej, no, skoro niczego nie produkują. I to zastosowano, ale niestety ten piękny okres 20 stopnia zasilania, kiedy nastąpił wyż demograficzny, bo nie było tego prądu, to On się skończył. I pod te gospodarstwa do tych wsi rozjechały się osinobusy. I nadjeżdża do wsi osinobus pod zagrodę, facet wychodzi, mówi, wsiadać do roboty. Ja mówię, nie, nie. Za to, że ja tu siedziałem, to miałem pensję, a teraz za to, że wsiądę, ile? Więc ja myślę, że tak, że musimy wprowadzić zasadę, że jak nie ma płacy, to nie ma pracy. Bardzo prosta i to jest dobre hasło. I też nie tak, że ty namówisz jakiś, przekonasz tych z wiosny, że oni ci podpisali. Nie. Nie, my pójdziemy, bo oni mogą bez przekonania się podpiszą. A
Ja nie wymagam przekonania, tylko
my pójdziemy pod fabryki, pójdziemy na ulicę i zbierzemy te 100 tysięcy podpisów. To jest samo w sobie kapitalną akcją, nie? Nie damy się okradać, nie będziemy pracować za darmo. Już mamy cały slogan.
Tylko proszę sądu, proszę wyłączyć wolontariuszy.
No, tak jest. Także mamy takich pomysłów dużo. Następna konferencja w styczniu, jak sądzę. I to będzie dalszy ciąg tego, co myśmy dzisiaj zrobili.
Zabierz mikrofon.
I ja nie chcę się chwalić, ale chcę wam powiedzieć.
Przepraszam, ale ty nie miałeś zrobić jeszcze podsumowania. Już zrobiłeś, no bo
Dobra, to rób.
Oddaj mikrofon.
jeszcze.
A dobra, nie, bo my nie kończymy. My nie kończymy.
Nie no, kończymy, tylko teraz.
To wy odpowiadacie na pytania, a potem podsumowanie. Przepraszam,
Nie, to już tak?
Już podsumowałeś.
dobra, to teraz już tylko odpowiedzi na pytania. Przepraszam.
Będzie odwrotnie.